Siemano, witam na kanale Gołąb Recykling i zapraszam na reaktywację serii demontaży. Na pierwszy ogień, na przetarcie szlaku, prawie trzykilogramowy ekspres do kawy, a sponsorem odcinka jest Marek z kanału Czaja. Gdyby czysto teoretycznie policzyć w cenie złomu po osiemdziesiąt groszy, sprzęt ten warty jest dwa trzydzieści trzy. Jaka będzie wartość surowców po rozebraniu, dowiecie się pod koniec tego odcinka. Na pierwszy rzut oka wydawało się to banalne zadanie. Mosiądz wtyczki, kabel, cewka, grzałka, parę śrubek i gotowe. Ale jak się okazało, nic bardziej mylnego. O ile faktycznie wtyczka i te początkowe dwie śrubki nie były jakimś kłopotem, tak później się okazało, że tak naprawdę reszty widocznych śrubek nie ma. A tu się zaczął pierwszy kłopot. Albo aluminium, albo stal nierdzewna. Pojedzie jako aluminium. W Metaleo już będą wiedzieli, co z tym zrobić. Ale dalej to już trzeba było kombinować trochę bardziej siłowo. Kilka zdecydowanych uderzeń i już resztę śrubek widać gołym okiem. Teraz wystarczy wyjąć poszczególne komponenty i pozbyć się tej plastikowej obudowy.
Z tymi grzałkami z ekspresów czy stopami z żelazka zawsze mam kłopot. W każdym przypadku lądują razem ze zwykłym złomem, bo raczej jedyna opcja, żeby wyciągnąć to aluminium, to wypalenie w piecu. Szkoda czasu kombinować, lepiej w tym czasie rozebrać jakiś inny sprzęt. Elektronika po usunięciu radiatora teoretycznie jest płytką zieloną klasy B. Na obecną chwilę, z uwagi na to, że wysprzedałem praktycznie całą elektronikę, trafi zapewne do miksu. I tak po chwili zabawy zostały tylko przewody i cewka.
No ale nad ustawieniem kamery i nad widocznością tego cięcia jeszcze będę musiał trochę popracować. Nie było źle, po prostu kamerkę trochę wyżej. A na te cewki jest wiele różnych sposobów. Praktycznie co kanał recyklingowy to inny sposób. U mnie działa sposób brutalnie siłowy, czyli oklepywanie młotkiem. Ale czy to szlifierka, czy ściskanie w imadle, skoro działa, też jest dobrym sposobem. Po wszystkim oczywiście plastik do plastiku, tam gdzie jego miejsce, a tutaj czas na podliczenie wartości surowców. Na pierwszy ogień stal razem z grzałką sześćset dwadzieścia dwa gramy, po osiemdziesiąt groszy daje pięćdziesiąt groszy.
Kilka drobinek z mosiądzu, osiem gramów. Większość tych końcówek była stalowa. Po osiemnaście czterdzieści, czyli piętnaście groszy. Elektronikę liczę najtaniej jak się da, czyli po pięć złotych. Aluminium sto dziewięćdziesiąt dwa gramy po pięć złotych, czyli dziewięćdziesiąt sześć groszy. Nie dodało się poprawnie. I dwieście dwanaście gramów miedzi mix po dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt daje sześć dwadzieścia pięć. Po zsumowaniu za ekspres siedem dziewięćdziesiąt osiem. W tym odcinku to wszystko. Do następnego i piąteczka.